Rekolekcje Oddanie 33 z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Dzień 24. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Wprowadzenie. Przymierze Chrztu Świętego jest objawieniem miłości, która kocha do końca. W Chrzcie Świętym Bóg dał nam wszystko, czyli całego siebie. Chrzest konsekruje ochrzczonego, a to oznacza, że od tej chwili należymy do Boga w sposób pełny, całkowity, totalny. Do każdej ochrzczonej osoby Bóg mówi: JESTEŚ CAŁY MÓJ, JESTEŚ CAŁA MOJA, wyciskając na duszy ludzkiej niezatarte znamię, pieczęć miłości. Jednak to nie wszystko. W Chrzcie Świętym Bóg mówi do każdego jeszcze inne potężne w skutki słowo: JESTEM CAŁY TWÓJ. Chrzest daje nam uczestnictwo w życiu Boga. Żyć pełnią łaski chrztu oznacza zostać przebóstwionym, czyli całkowicie zjednoczonym z Bogiem. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego, to znaczy powiedzieć: Boże, przyjmuję Ciebie i zgadzam się należeć całkowicie do Ciebie. Zgadzam się być cały Twój, zgadzam się być cała Twoja. Módlmy się dziś za przyczyną Ojca Wenantego, aby łaska Chrztu Świętego wydała w nas stukrotny owoc. Z nauczania Ojca Wenantego o pomnażaniu się w łasce uświęcającej. Łaska uświęcająca to dar Boży. My sami własnymi siłami ani odrobiny jej sobie powiększyć nie możemy. Ale Bóg dobry pozwala, że my nasze dobre uczynki skłaniamy, by nam swej łaski udzielił. Dobre uczynki są tedy nowym środkiem do pomnożenia łaski, a jak one liczne, ileż to sposobności mamy codziennie, by jakiś dobry uczynek wypełnić. To ogromne mnóstwo dobrych uczynków można na trzy części rozdzielić. Uczynki pobożności, czyli modlitwa, post, albo uczynki zaparcia się i jałmużna, albo uczynki miłosierne. Modlitwa, jako że jest aktem skierowanym wprost do Boga, uzyskuje nam u Niego łaskę przed wszystkimi innymi uczynkami. Uczynki umartwienia, zaparcia się to nowy sposób powiększania łaski i na tym polu wielkie plony codziennie zbierać możemy. Cierpmy dla Boga jako uczniowie ukrzyżowanego, a zyskamy powiększenie łaski.
Korzystajmy, pobożni słuchacze, z tej pobożności, czyńmy dobrze bliźnim naszym, wspomagajmy ich czynnie, gdy możemy, jeśli nie można czynem, to przynajmniej słowem dobrym, wzrokiem przyjaznym ulgę im przynośmy. O jakie to szczęście dobrze czynić bliźnim! O zaprawdę spełniają się tu w całej pełni słowa Pana Jezusa, że lepiej jest dawać, niźli brać. Wezwanie dnia. Autor traktatu o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny święty Ludwik nosił nazwisko Grignon. Dodał jednak do niego de Montfort. Czy wiesz dlaczego? Montfort to nazwa miejscowości, w której święty Ludwik został ochrzczony. Chrzest był dla niego tak ważny, że nazwę miejscowości, w której przyjął chrzest, włączył do swojego nazwiska. Wiedział, że przez chrzest stał się nowym stworzeniem i chciał to godnie uczcić. Zapraszamy Cię dziś, aby zapisać w kalendarzu datę swojego Chrztu Świętego i od tego roku świętować ten dzień jako najważniejsze, osobiste święto w roku. Dzień Twoich nowych narodzin. Zacznij już dziś planować i spisywać pomysły na to, w jaki sposób możesz uczcić dzień rocznicy swojego Chrztu Świętego. Akt oddania. Zapisz dziś na swojej kartce jako pieczęć tego dnia rekolekcji kolejne słowa. Odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego. Świadectwo z rekolekcji Oddanie 33. Relacji z Bogiem nie miałam żadnej. Jestem mężatką i mamą czwórki dzieci. Wychowałam się w tradycyjnej rodzinie, w letniej katolickiej wierze. Chrzest, pierwsza komunia święta, bierzmowanie, sakrament małżeństwa, ale relacji z Bogiem nie miałam żadnej. Nie wiem, skąd zaczęły pojawiać się myśli o Maryi. Były to sprzeczne odczucia. Z jednej strony coś na wzór tęsknoty, z drugiej strony negowanie tych myśli, uznanie ich za niedorzeczność. Dziwnym zbiegiem okoliczności trafiłam na pewną maryjną konferencję, w której kapłan w tak niesamowity sposób opowiadał o Matce Boga, że nie mogłam przestać o niej myśleć. Rozpoczęcie 33-dniowych rekolekcji było momentem, kiedy doświadczyłam, że Maryja jest moją mamą. Narodziłam się na nowo. Jej miłość otwierała moje nieczułe serce. Zaczęłam rozmyślać o sakramencie Chrztu Świętego, przecież to wtedy oficjalnie i uroczyście stałam się dzieckiem Boga. Odszukałam dokumenty potwierdzające tak ważne w moim życiu daty chrztu, pierwszej komunii świętej i bierzmowania. Wszystkie te wydarzenia, włącznie z sakramentem małżeństwa, działy się jakby poza mną, bez świadomości ich ogromnej wagi. Ada.
Modlitwa o beatyfikację czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę, za Jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Skrócony kalwaryjski akt zawierzenia. Niepokalana Matko Jezusa i moja Matko Maryjo, Pani Kalwaryjska, pragnę być cały Twój. Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam całego siebie, wszystko czym jestem oraz całą moją rodzinę. Najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Uproś nam u Jezusa serce proste i pełne miłości, a także mądrość, abyśmy potrafili odróżnić dobro od zła. Pani Niepokalana, prowadź nas bezpieczną drogą do Jezusa. Amen. Był to fragment rekolekcji Oddanie 33 z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Pełna wersja rekolekcji jest dostępna w formie książki, którą można zamówić przez stronę www.wenanty.pl.